Mikołajkowe wydanie Agrowiadomości nonstop, a w nich m.in. Bezpieczeństwo żywnościowe Europy i świata w kontekście trwającej wojny na Ukrainie to główny temat konferencji zorganizowanej przez Krajową Radę Izb Rolniczych. Trwa nabór wniosków na pozyskanie dofinansowania do wapnowania gleb. Ministerstwo Zdrowia i Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa rozpoczęły działania na rzecz profilaktyki zdrowotnej mieszkańców obszarów wiejskich. W skupach dość wyraźne spadki wszystkich produktów roślinnych. Kolejny tydzień zyskuje żywiec wieprzowy. Jak zaspokoić potrzeby żywnościowe wobec wyzwań sytuacji światowej? To temat ubiegłotygodniowej konferencji organizowanej przez Krajową Radę Izb Rolniczych. Bezpieczeństwo żywnościowe Europy i świata staje się w kontekście trwającej wojny na Ukrainie kwestią szalenie ważną.
Przede wszystkim rolnicy oczekują tego, żeby nikt im nie przeszkadzał w produkowaniu żywności. Jako Polska produkujemy bardzo dobrą, polską, dobrą, zdrową żywność i to chcemy dalej robić. Tutaj padają różne stwierdzenia o ograniczeniu substancji czynnych, o ograniczeniu nawozów, o dużej emisji amoniaku. No, trzeba mieć to pod kontrolą, ale Polska naprawdę nie nadużywa substancji czynnych czy nawozów. Inne kraje robią to dużo, dużo w większym stopniu.
Szeroko komentowanym tematem były wprowadzane co jakiś czas przepisy ograniczające stosowanie kolejnych pestycydów przez rolników w Unii Europejskiej.
Nie można dzisiaj podejmować jakichkolwiek decyzji, które by zmniejszały produkcję żywności. Chyba że mówię, że jest jakiś środek, który zbadano, że on jest szkodliwy, ale to, co się dzisiaj dzieje w Europie, zbieranie podpisów, że już jest zebranych 1 200 000 podpisów nad tym, żeby odejść od stosowania wszelkich pestycydów i środków ochrony roślin do 1935 roku, jest dla mnie kompletną bzdurą.
Wśród biorących udział w konferencji był komisarz do spraw rolnictwa Unii Europejskiej Janusz Wojciechowski oraz poseł do Parlamentu Europejskiego Krzysztof Jurgiel. W dyskusji uczestniczyli również dyplomaci państw europejskich. O bezpieczeństwie żywnościowym opowiadali m.in. przedstawiciele Nowej Zelandii, USA, Francji czy Niemiec. Konferencja została zorganizowana pierwszego dnia odbywających się w miniony weekend w TAG Warsaw Expo, centralnych targów rolniczych hodowca. Trwa nabór wniosków na pozyskanie dofinansowania do wapnowania gleb. Do otrzymania dotacji ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej uprawniony jest posiadacz użytków rolnych o pH gleby poniżej lub równej 5,5 i powierzchni nieprzekraczającej 75 hektarów.
Wnioski o dofinansowanie zakupu wapna są przyjmowane przez okręgowe stacje chemiczno-rolnicze w systemie ciągłym do dnia 30 listopada 2023 roku lub do wyczerpania środków. Poziom wsparcia dla gospodarstwa uzależniony jest od wielkości posiadanych użytków rolnych i wynosi od 100 do 300 zł na tonę czystego składnika odkwaszającego. Do kosztów kwalifikowanych zalicza się wyłącznie koszty zakupu wapna nawozowego lub środka wapnującego z wyłączeniem kosztów transportu i rozsiewania. Do wniosku należy dołączyć kopię potwierdzoną za zgodność z oryginałem opinii Okręgowej Stacji Chemiczno-Rolniczej o zalecanej dawce wapna lub wapna z magnezem, oryginał faktury za zakupione wapno nawozowe lub środki wapnujące, wypełnione formularze dotyczące pomocy de minimis w gospodarstwie oraz oświadczenie o wyrażeniu zgody na przetwarzanie danych przez OSHR. 1 grudnia Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa rozpoczęła przekazywanie pozostałych środków w ramach tegorocznej kampanii dopłat bezpośrednich i płatności obszarowych z PROW. W pierwszym dniu do rolników trafiło blisko 22 miliony złotych z tego tytułu. Około 13 milionów złotych w ramach dopłat bezpośrednich i prawie 9 milionów złotych płatności obszarowych PROW. Ostateczny termin realizacji wypłat tych dopłat upływa 30 czerwca przyszłego roku. W tegorocznej kampanii o dopłaty bezpośrednie ubiegało się 1 265 000 rolników. Pula środków na ten cel to około 17 miliardów złotych. Od 17 października do 30 listopada Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wypłaciła zaliczki z tytułu dopłat za 2022 rok. W tym okresie prawie 11 miliardów złotych trafiło w ramach płatności bezpośrednich do nieco ponad 1 200 000 rolników. Natomiast ponad 2 miliardy złotych to kwota, która w postaci płatności obszarowych z PROW została przelana na konta prawie 850 tysięcy beneficjentów. Oczekujący na wypłatę środków powinni upewnić się, że biura powiatowe agencji mają właściwe dane dotyczące numerów ich kont bankowych. Jeżeli rachunek będzie nieaktywny, pieniędzy nie uda się skutecznie przekazać. Zaliczki były wypłacane na poczet wszystkich płatności bezpośrednich oraz przejściowego wsparcia krajowego po kontrolach administracyjnych i kontrolach na miejscu. Wymóg zakończenia kontroli wynika z przepisów Unii Europejskiej. Polscy rolnicy od 2019 roku otrzymują zaliczki na najwyższym dopuszczonym w Unii Europejskiej poziomie. W przypadku dopłat bezpośrednich wynoszą one 70%, a jeśli chodzi o płatności obszarowe z PROW 85% należnych dopłat. Straż Pożarna i policja cały czas apelują, aby instalować w domach czujniki gazu i tlenku węgla. Jest to szczególnie ważne właśnie teraz, kiedy zaczynamy ogrzewać nasze mieszkania. Pomimo że jesteśmy dopiero na progu sezonu grzewczego i mrozy jeszcze nie nadeszły, to już tej jesieni doszło do wielu nieszczęśliwych wypadków.
Jak przekazała Polska Agencja Prasowa, od początku sezonu grzewczego, czyli od początku października, straż pożarna w całym kraju podejmowała niemal 600 interwencji związanych z czadem. Śmierć poniosły aż 23 osoby, natomiast 184 wymagały udzielenia pomocy medycznej.
Potencjalne miejsce, w którym spodziewamy się tego czadu, czyli okolice piecyka, w którym następuje spalanie paliwa gazowego, jeżeli zainstalujemy tam czujnik czadu, możemy być pewni, że ten czujnik nas zaalarmuje na bardzo wczesnym etapie, wtedy kiedy jeszcze to zagrożenie jest niewielkie.
Wstrząśnięci doniesieniami o tragicznym wypadku sprzed kilku dni z Ustronia, gdzie w wyniku wybuchu butli z gazem w domu jednorodzinnym zginęły dwie osoby, a jedna trafiła do szpitala, przyłączamy się do apelu policji i straży pożarnej, aby instalować w domach czujniki gazu oraz czadu. Jest to wydatek zaledwie kilkudziesięciu złotych, a ratuje ludzkie życie. Dla naszych widzów mamy kolejnych 5 takich czujników. Aby otrzymać jeden z nich, należy w komentarzu pod wiadomościami napisać, dlaczego czad jest taki niebezpieczny dla ludzkiego życia. Czujniki wyślemy do pierwszych 5 osób, które udzielą prawidłowej odpowiedzi. Podpisane porozumienie o współpracy między Ministerstwem Zdrowia a Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa to początek działań na rzecz profilaktyki zdrowotnej mieszkańców obszarów wiejskich. Jednym z głównych zadań jest informowanie o programie Profilaktyka 40+.
Wszystkie osoby, które ukończyły 40 rok życia, mogą skorzystać z bezpłatnych pakietów badań lekarskich. Oczywiście po wypełnieniu ankiety. Te pakiety będą oddzielne dla mężczyzn, oddzielne dla kobiet i będą jeszcze również pakiety takie ogólne.
Jak wskazuje minister rolnictwa i rozwoju wsi Henryk Kowalczyk, mieszkańcy miast pracujący w różnych zakładach mają zwykle obowiązkowe badania przy podjęciu pracy czy okresowe badania z medycyny pracy. Tam bardzo często następuje wychwycenie wszelkich wad zdrowia czy symptomów choroby. Mieszkańcy obszarów wiejskich, rolnicy takich badań obowiązkowych nie mają. Stąd bardzo często, żyjąc w nieświadomości, pielęgnują w sobie choroby, które można by było we wstępnej fazie bardzo skutecznie wyleczyć. Aby otrzymać e-skierowanie i skorzystać z badań, wystarczy wypełnić krótką internetową ankietę, m.in. przez internetowe konto pacjenta, a w punktach informacyjnych agencji będzie można skorzystać z pomocy pracowników ARiMR i dowiedzieć się od nich o innych programach profilaktycznych.
I takie wydarzenie, które planujemy zorganizować 10 grudnia bieżącego roku na terenie właśnie tutaj Lubelskiego Oddziału Regionalnego, wspólnie i przy pomocy Szpitala Publicznego PSK Lublin będziemy udzielać porad, lekarze tego szpitala będą udzielać porad lekarskich, prawda? Będą specjaliści z zakresu ortopedii, kardiologii, urologii, rehabilitacji oraz diabetolodzy, którzy Wszystkim tym, którzy przybędą w godzinach między 9 a 14, postarają się udzielić takich porad lekarskich.
Współpraca poza programem Profilaktyka 40+ obejmuje wszystkie inne programy profilaktyczne prowadzone przez Ministerstwo Zdrowia. Każdy z nich będzie promowany wśród rolników przez Biura Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Spadki cen wszystkich produktów roślinnych, wzrosty cen żywca wieprzowego, tak w największym skrócie wyglądał ostatni tydzień w skupach. Niemal w każdym województwie widełki cenowe za tonę pszenicy konsumpcyjnej zostały bardzo wyraźnie obniżone. Widać to m.in. po skrajnych cenach dla Polski. Minimalna straciła 30 zł, a maksymalna dwa razy tyle. O 39 zł zmniejszyła się średnia krajowa, a trend miesięczny spadł do ponad 8,5%. Jeszcze większy, bo ponad 9% jest miesięczny spadek średniej krajowej pszenicy paszowej. W ostatnim tygodniu zboże to traciło przeciętnie dokładnie 40 zł. Zmiany w poszczególnych województwach bardzo wyraźne. Traciły również skrajne dla Polski, minimalna 50, a maksymalna 100 zł. Tylko nieco mniejsze straty zapisaliśmy na mapie pszenżyta. Po kilkadziesiąt złotych traciły widełki cenowe w większości miejsc. W skrajnych cenach dla Polski zmiana tylko tej maksymalnej, która spadła o 80 zł. Średnia krajowa straciła w ciągu tygodnia 35 zł, a w skali miesiąca zmniejszyła się o niemal 100. W porównaniu z poprzednimi mapami na tej dotyczącej żyta konsumpcyjnego zmian znacznie mniej. W wielu miejscach ceny takie jak tydzień temu, ale w pozostałych spadki. Maksymalna dla Polski o 40 zł w dół, a minimalna bez zmian. Średnia krajowa traci w ciągu tygodnia 29 zł, a w skali miesiąca nieco ponad 4%. W 7 województwach zmieniały się w ostatnim tygodniu widełki cenowe za tonę jęczmienia. W każdym przypadku były to spadki. Nie dotknęły one minimalnej ceny dla Polski, ale maksymalna spadła o 40 zł. Średnia krajowa na tle pozostałych zbóż straciła bardzo niewiele, bo tylko 7 zł. Znacznie wyraźniej traci kukurydza sucha. W wielu miejscach widełki cenowe traciły nawet wartości trzycyfrowe. Przykładem jest maksymalna cena dla Polski, która zanotowała stratę na poziomie 150 zł. Cena minimalna zmniejszyła się o 40. Średnia krajowa obniżyła się w skali tygodnia o 48 zł, trend miesięczny na dwucyfrowym minusie. Prawie 1/10 traci w ciągu miesiąca rzepak, którego średnia cena była wyższa na początku listopada o niemal 300 zł. W ostatnim tygodniu pomniejszyła się ona o 44 zł. Widełki cenowe traciły w większości miejsc, głównie w górnych wartościach, co widać po stracie maksymalnej dla Polski, niższej od tej sprzed tygodnia o 210 zł. To kolejny tydzień, kiedy dobre wieści płyną ze skupów żywca wieprzowego. W ostatnim tygodniu kolejne kilkudziesięciogroszowe podwyżki sprawiły, że tylko w dwóch miejscach cena jest niższa od 7 zł. Cena minimalna dla Polski zyskała 20, a maksymalna 10 groszy. Z kolei średnia krajowa powiększyła się o 29 groszy, zmieniając trend miesięczny na dwucyfrowy.
Niewielkie zmiany na mapie cenowej żywca wołowego. Widełki cenowe korygowaliśmy w 5 miejscach, w dwóch na plus, w dwóch na minus, a w jednym w obie strony. Cena maksymalna dla Polski nie zmieniła się, natomiast minimalna zyskała 20 groszy. Średnia krajowa spadła jednak o 11 groszy, na czerwony zmienił się trend miesięczny. Również taką zmianę koloru trendu miesięcznego nanieśliśmy na mapie cenowej brojlerów kurzych. Niewielkie korekty widełek cenowych, wszystkie na minus, niemal w każdym województwie. Straciły skrajne dla Polski, minimalna 20, a maksymalna 10 groszy. Średnia krajowa obniżyła się w ostatnim tygodniu o 7 groszy.